Serwus dziewczyny, chłopaki. Dziewiąty dzień się rozpoczyna w Grecji. Zarąbista naprawdę sprawa. Teraz wyjeżdżamy sobie na drogę numer pięćdziesiąt siedem. Jedna z głównych dróg, ale za to urokliwa. Pewnie cała Grecja jest taka. Nie zdążyliśmy jej poznać, bo tylko był cel, żeby dojechać nad morze. <laughs> Na Finlandię się nie udało, na Albanię też. No to chociaż Grecja, nie? Fajne takie spontane są. Powiem wam, że nawet jak plany się tak zmieniają, to i tak jest to urokliwe. Zanim jednak wyruszymy w dalszą drogę, pozwólcie, że wrócimy sobie do kapliczki. A tu macie pokazówkę zdjęć z tego właśnie miejsca noclegowego i z tego poranka z poprzedniego odcinka, co nawijałem. Piękne naprawdę miejsce, bardzo ładna kapliczka. Nie wiem, jak dokładnie mam ją wymówić, za to wam pewnie teraz dam, jak się ona nazywa. <laughs> No i tu mieliśmy też czerpanie naprawdę bardzo dobrej wody źródlanej. Yy, bodajże jest to jakaś yy, religijna woda, nie wiem dokładnie jak to jest, ale coś tam takiego można było sobie wyczytać, więc pewnie miejsce spotkań, leczeń, yy, wiary w to. Ale powiem wam szczerze, bardzo dobra, mimo że tej rureczka jakaś plastikowa, jakiś tam mech, to jednak w smaku była naprawdę pyszna. No i widzicie tutaj truposza. <laughs> No, ktoś se ładnie zajadał. No i widoki, te góry, te góry. Dobra, wracajmy do Grecji. Dojeżdżamy sobie do miejscowości Kato Nevrokopi po to, żeby tutaj zatankować. Mamy taką zasadę, przynajmniej ja mam, Paweł też się z tym zgadza, że jak jest jakaś stacja, wiemy, że mamy do jakieś przejechanie w nieznane tereny, no to tankujemy, czy to jest, mamy zużyte pół baku, czy, czy czwarte, czy nawet jedna czwartą baku, warto to tankować, bo mamy w rezerwie dziesięć litrów w kanistrze, ale lepiej ją mieć, wykorzystać w lepszych momentach.
Gracias, bye! Dobra, śmigamy, zatankowane, bo już było jakieś, o, jeszcze kluczyki, skleroza. Jak?
Good holiday.
Good holiday, thank you! <laughs> Bardzo miła pani. Dobra, jedziemy.
Powiem wam, że ceny paliw na tamten czas w Grecji to prawie skandynawskie, <laughs> bo jak pamiętam było jedenaście albo lekko ponad jedenaście złotych za litr, prawie chyba dwanaście złotych wtedy płaciliśmy. Kurde, jazda na całego, <laughs> ale co tam, mając takie drogi jak tutaj widzicie przed nami, nadal to droga pięćdziesiąt siedem główna, ale jaka jest fajna. Uwielbiam szutry, naprawdę uwielbiam szutry, ale powiem wam, że nie pogardzę takim odcinkiem asfaltowym, no, <laughs> gdzie można się fajnie pobujać, co chwilę mamy zakręty, jeszcze jest zielono, po czerwiec, nie jest pustynnie, nie jest tak gorąco, choć daje się odczuć, że to już jest Grecja, ale te widoczki, to uspokaja i ta świadomość, że idziemy w nieznane, przy okazji bujamy się na lewo i prawo i zobaczę w końcu greckie morze. <laughs> Choć fanem morza nie jestem, to szczerze byłem bardzo ciekaw, jak się w nim pływa. <laughs> Dobra, będziemy się zbliżać niedługo do e, miejscowości Prosotsani, gdzie będziemy skręcać w prawo, ale cieszmy się jeszcze widokami. Fajnymi naprawdę widokami, pięknymi z głównej drogi, ale urokliwymi. No i właśnie, to jest ta droga. Nie wiem, jak ona się nazywa dokładnie, macie teraz to ją na ekranie.
No i będziemy dalej śmigać przez takie miejscowości jak Anthochori, Kalithea, Skopia, Sfelinos, bo to jest właśnie boczna droga, naprawdę bardzo ładna. I kierujemy się na południe, by dojechać do drogi numer dwanaście i przeciąć ją i wjechać na drogę pięćdziesiąt dziewięć.
No i panorameczka! Panorameczka, panorama, kurde, baja! Grecja, Grecja, Grecja też jest górzysta. I to bardzo ładnie górzysta. Dobra, lecimy dalej.
Powiem wam, że się wtedy już zachwycałem, ale to, co nas czekało, następne widoki, to bajeczka. <laughs> No, nie ma to, powiem wam, nie ma to jak góry i po prostu ta nieznane. Wiem, że się powtarzam, ale kurde, w tak krótkim czasie, bo dla mnie to krótko, dwa tygodnie cała motowycieczka trwała, no dziewięć dni do, dotarcie do celu, że tak powiem, później powrót, no to wszystko było na nowo, wszystko praktycznie oprócz Rumunii, tak, wszystko nowe, więc człowiek się tym się zachwycał. No popatrzcie teraz, jedziemy po prostu zwykłą, boczną dróżką. Jakieś tam zakręciki, yy, lekkie, bardziej, bardziej ostre i tak dalej, ale po prostu, kurde, jedziesz w to nieznane, masz piękną pogodę, górzysty teren, czujesz jak się wspinasz, później jak zjeżdżasz, znowu się wspinasz, no baja. Nawet takie kras-, takie miasteczka, jak tu widzicie, to też ma swój klimacik, jak w miejscowości, kurde, takie wąskie, yy, uliczki, na spokojnie sobie śmigasz, patrzysz jak ludzie sobie chilloutują, kurde, nikt się nie śpieszy, no <laughs> miodzio, miodzio, miodzio. No oczywiście czasem jakieś przeszkody się trafią, <laughs> tak jak tutaj, kurde, no nie, przejechać, jak tu przejechać, kurde, już nie da się go ominąć, ale ludzie są naprawdę też życzliwi, większość naprawdę ludzi życzliwych mogą pomóc, yy, doradzić, yy, tak jak tutaj na przykład odsunąć, żeby mógł przejechać,
Dziękuję. Nice day.
uśmiechnąć się, jak się człowiekowi przywita, machnie się ręką, od razu kiwnie głową, no coś naprawdę fajnego. Luz blues bambinos, jak to ja mówię. <laughs> Od razu lepiej się śmiga. No i dalej lecimy właśnie tą boczną drogą przez te miejscowości, które wam wcześniej wspomniałem i wspinamy się cały czas do góry. Więc to już dla mnie robi naprawdę dobre wrażenie, można się powolutku porozglądać. Jak śmigamy, a w oddali kolejne górzyste tereny. Przejrzystość naprawdę dobra, można sobie na chwilę gdzieś się zatrzymać, bo jakby się tu nie zatrzymać, nie porozglądać, kurde, no przecież popatrzcie, no jedziemy, jadąc też podziwiamy, tak? Ale czasem no po prostu człowiek musi, musi chwilkę sobie zatrzymać się, pospoglądać, jak to wygląda, kurde. No ta przestrzeń, to, to też ma swój klimacik, że widzimy te góry w oddali, a przed nami na pierwszym planie są takie wzniesienia, wyżynki, dużo przestrzeni, no i sporo miejsca na nocleg. Powiem wam, że kusiło, kusiło, żeby tutaj zostać, rozbić gdzieś sobie namioty, kurde, takie piękne tereny górzyste, woda jest w, w specjalnym pojemniku, więc nie byłoby problemu, bo tu nie ma rzeczki wokół żadnej. No ale kurde, tak z drugiej strony myśleliśmy, kurde, nie chcemy już tak gonić bardziej niż gonimy nieraz.
<laughs> Bo czas obliguje, mimo te dwa tygodnie, ale to jest tak naprawdę króciutko. Więc stwierdziliśmy, że mamy też daleką, yy, po, daleki powrót do domu, zatem śmigamy dalej nad greckie morze. No i popatrzcie, kurde, fajne to jest, że Paweł yy, mi tak ufa i mówi, dobra, chcesz, zjeżdżamy z głównej drogi, wiem, że nie znasz okolic, <laughs> jedziesz pierwszy raz, ale jak patrzysz na mapie, stwierdzasz, że będzie atrakcyjna, fajna, to dawaj, lecimy. I popatrzcie, tu nie ma czego żałować. Piękna droga. Znowu jest, są slalomiki, ostre zakręty, yy, dużo zieleni, co jakiś czas będą widoki, no kurde, no bajka. Powiem wam, że w Grecji bardzo fajnie mi się żyło, choć ledwo co musnęliśmy tą Grecję, ona też mi się bardzo spodobała. Dlatego Albanii, w której nie byłem, warto by pojechać później do Macedonii i poznać trochę bardziej Grecję. I tutaj mamy już yy, drogę poza miejscowością Skopja i zbliżamy się do... A, do szuterku. Tak mnie po prostu naszło, widząc drogę z boku, że tutaj zjeżdża taki szuterek, w oddali wzniesienie, to Pawła przez interkom, słuchaj, może bym sobie tak zjechał, co ty na to? Dobra, dobra, zjeżdżaj, pojeźdź sobie, zobacz, co tam jest ciekawego, a ja sobie poczekam na ciebie. To jest właśnie też fajne w Pawle, że tak się dzielimy, że też rozumiem, nie, że, mo, że chcę tak po prostu śmignąć sobie w jakiś szuterek i powiem wam, że nie żałowałem. Kurde baja, zobaczcie, fajna dróżka. Taka trochę po ciągnikach, trochę kamyczków, trochę piaseczku, cały czas pod górkę i to wzniesienie i ta świadomość, zobaczę, może jakieś widoki, może jakieś fajne widoki i powiem wam, że naprawdę było warto przez ten troszeczkę piaseczek się przedostać. Kurde, no rozglądamy się teraz tutaj, patrzcie, kurde, normalnie już jestem, no jaram się, po prostu <laughs> jaram, kurde. Motocykl zostawiam oczywiście tak bezpiecznie, bo tu są jakieś kamolce, żeby się tam nie wywrócił, wiadomo, nic się tak złego nie stało. No i co? Pozostaje się tylko porozglądać. Słupek jest, no to hyc, hop na słupek i patrzymy. Rozglądamy się. Kurde, powiem, że, powiem wam, że rewelacja. Rewelacja, co tu dużo gadać. Kurde, patrzcie sami. Górzysty teren, pełno przestrzeni. Trochę mi się skojarzyło z Rumunią, ale czuć ten inny klimat. To, że tutaj jest jakby tak suszej. <laughs> Troszkę większe promieniowanie U V. Przejrzystość nie jest idealna, bo to około południa czy po południu zaraz. Ale i tak się tym zachwycałem. Powiem wam, że na tym słupeczku tup, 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 delikatnie na bok, żeby się nie zsunąć. I podziwiałem sobie, kurde, no baja, tak się po prostu zatrzymać, nie widzieć żadnych miast w oddali konkretnych, tylko przestrzenie, wzniesienia, w oddali jakieś dróżki, drogi, może jakieś małe wioseczki. Baja, powiem wam, że baja. No i powrót też, kurde, do Pawła przed interkom, dobra, wracam, spoko, nic się nie stało, piękne widoki i zjeżdżam sobie taką dróżką, która jest, wiadomo, troszkę rozkopana, trochę piachu, trochę kamyczków, trawy. Baja, ja to uwielbiam, ja to uwielbiam, więc eksploracja, eksploracja, <laughs> po malusie, malusie poznawanie Grecji bardzo na mnie na plus. No i zjeżdżamy z powrotem na asfalcik i tu już zjeżdżamy typowo w dół. Zaczynają się takie, można powiedzieć, konkretne serpentyny, bo dosyć ostre zakrętasy.
O kurde, kto nie lubi takich zakrętasów? Jak nie szuterek, jak nie asfalcik z fajnymi widokami. Tak, tutaj serpentyneczki fajne nas witają. Można się troszkę, że tak powiem, pogimnastykować, popokładać. Oczywiście zawsze z tyłu głowy patrzymy, żeby nic nie było. Wiadomo, jakiś szuterek się z boku znalazł, jakiś piaseczek, widzi jakieś wydęmki, czy co to jest. Wiadomo, coś może być na drodze, ale jak ktoś nie zapitala, czerpie przyjemność z takiej spokojnej jazdy, to też da się fajnie tak prawie na kolanko zejść. <laughs> Nic dodać, nic ująć. Trzeba po prostu śmigać, jak najwięcej podróżować. To, co nam zostaje, to tylko to, co w pamięci lub to, co właśnie jest nagrane. I kurde, zwiedzać, jak najwięcej zwiedzać, bo to jest nasze, nikt nam tego nie odbierze. Póki możemy śmigać, ile wlezie sił, ile ma jest czasu wolnego, ile pieniędzy na wachę, tylko jeździć. O, tutaj widzieliście takie farmy fotowoltaiczne. W tym rejonie nawet dosyć sporo ich było. Wiadomo, mają taki klimacik, mogą z tego korzystać. A tu zwykła, zwyczajna, najzwyklejsza droga. Nadal ta droga właśnie, która prowadzi nas do, do, do tej kolejnej głównej drogi, którą będziemy przecinać i do pięćdziesiątki dziewiątki i lecimy nią cały czas, teraz w spokoju. Można przycisnąć, śmignąć troszkę szybciej, jak to mówią, złapać wiatr we włosach, <laughs> poodpoczywać. Kurde, bez żadnego większego po prostu ruchu. Jedziesz, nie myślisz o jakim wyprzedzaniu, rozglądaniu się, spoglądaniu co chwilę na mapę, gdzie jest jakiś odpowiedni zjazd. Długi kawałek, odcinek do przejechania, sporadyczny ruch i czerpiesz z tego naprawdę wielką przyjemność, rozglądając się różnymi widoczkami w oddali góry i cholerna ta przestrzeń, kurde, sorki za słowo, ale to jest takie pozytywne, tutaj wielka, wielka przestrzeń i w oddali nie, że nic, tylko mamy jakiś górzysty teren. No i to, co wspomniałem, można odkręcić manetkę. Troszkę, że tak powiem, przycisnąć, poczuć ten wiatr we włosach, kurde. <laughs> Baja. I poodpoczywać. Co tu dużo mówić. Jedziesz przed siebie, miałeś widoki, miałeś zakrętasy, serpentyny, wzniesienia. Nic, tylko czerpać z tego czystą przyjemność, a kiedy trzeba, można odetchnąć, nie ściskać już tak nogami baku, nie trzymać yy, bardziej tak kierownicy i śmigać dalej. A tu mamy już e, Amfipolis, zmierzamy do drogi numer dwa, e, po to, by już śmigać już pod samo greckie morze. Tu serpentynkami wjechaliśmy sobie w tą <laughs> miejscowość. Powinniśmy ją trochę ominąć, ale wiadomo, czasem się tam coś się zboczy z trasy, <laughs> nie zauważy na, na czas, ale to żaden kłopot, kurde, w okolicy zerknięcie na mapę, śmiga się dalej. I dzięki temu poznaliśmy tu trochę taką obwodnicę tego miasta, dzięki któremu mogliśmy jakby też ominąć cały ten większy ruch. Trochę droga przez pomyłkę, ale za to na plus, kurde. Na mapce wam w linku właśnie pod każdym filmem motowycieczki mam tam, yy, oprócz opisu daję wam linki do tras, jakich przebyłem, więc sobie ją też zobaczycie, obczaicie, że takie kółeczko zrobione, że taka obwodniczka. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. No i powiem wam szczerze, już się zbliżamy, zbliżamy się nad greckie morze.
<laughs> Kurde, jaram się, bo wspominam, jak to fajnie było, kurde, jak wziąć, dojechać znowu w jakieś miejsce, taką, że tak powiem, metę sobie wyznaczyć, taki punkt odniesienia do powrotu. Co prawda nie bardzo górzysty teren, ale za to też bardzo przyjemny. Tu właśnie, to jest ta droga numer dwa, to co przypominam przyjemnością. Widzicie tu Zatokę Strymońską, zwaną inaczej Zatoką Orfano. Jest ona odgałęzieniem Morza Trackiego, będącego częścią Morza Egejskiego. Więc kurde, dróżka, która <laughs> prowadzi nas zaraz przy tej zatoce, zaraz przy tym morzu. Bajeczka. Rozglądamy się powoli za e, miejscem, gdzie można byłoby odsapnąć, e, odpocząć, coś przekąsić, zjeść i przekminić trochę mapę, e, rozglądnąć się na mapie w okolicy, gdzie można by po prostu przenocować, bo w głowie jest może kemping, a może gdzieś jakiś na dziko. No i tu właśnie sobie zjeżdżamy w pewnym miejscu, żeby sobie w cieniu odsapnąć, napić się wody, a Paweł, Paweł chciał się trochę wykąpać.
Paweł już zakosztował sobie, że tak powiem, tego morza. Oczywiście nie lubi, jak go się nagrywa, więc jest teraz już po <laughs> kąpaniu. Wcina sobie konserwę. Tu robi sobie herbatkę. Ja nie mam ochoty na nic gorącego. Ja sobie wcinam masło orzechowe z suchym takim chlebkiem. Takim grahamkiem. Bardzo dobre. Zimnej wody się napiłem i, że tak powiem, kontempluję sobie te widoczki. Powiem wam, że yy, nie jestem fanem morza. Wolę góry, ale tu trochę gór mam. Popatrzcie. Jak na fana nie morza, bym tak powiedział, to widok jest naprawdę bardzo fajny, zacny, przyjemny. Naprawdę przyjemny. Musimy się zastanowić, chwilę odpoczniemy, gdzie tu podjechać, żeby gdzieś coś przenocować. Czy może na jakimś kempingu na plaży, czy może jakąś stację wynajmiemy, czy może jeszcze co innego. Dochodzi piętnasta, więc powoli musimy się rozglądać, żeby nie było już za późno, że tak powiem, z miejscówką. No co? Widzimy się w kolejnej części filmu. Serwus!
Po krótkim, ale jakże przyjemnym odpoczynku szukaliśmy troszkę miejsca. Bujaliśmy się troszkę, zrobiliśmy małe też zakupki, wjeżdżaliśmy w różne miejsca. No i udało nam się znaleźć w miejscowości Riviera. Tu macie oryginalną nazwę, <laughs> fajnie wygląda. I to właśnie jest ta traska. Wróciłem się z tego miejsca, gdzie y, postanowiliśmy sobie y, zostać i, że tak powiem, nie tylko pomoczyć nóżki, <laughs> po to, żeby pokazać wam, jak się fajnie tam dojeżdżało. Więc nie zdziwcie, jak Paweł będzie tam już z przodu, <laughs> jak dojadę. I tu właśnie szuterek, mój klimacik, elegancko, boczna droga, nie ma ludzi, pustawo, opuszczona przestrzeń, jakieś tam stare budynki, coś w rodzaju urbexu się pobawiliśmy, nie? <laughs> <laughs> No i klimacik. Ważne było to, że tutaj było bardzo mało osób, yy, nie kusiliśmy losu, motocykle zostawiliśmy w bezpiecznym miejscu, nie rzucało się w ogóle w oczy, że one tam są. Mogliśmy spokojnie sobie posiedzieć, yy, poodpoczywać w cieniu, czy to poleżeć na plaży, czy sobie się pokąpać. Zresztą widzicie, co tu jest na kamerce pokazane, co to też będę gadał. Wjeżdżam, parkuję motocykl, będę się rozbierał, przebierał <laughs> i będę leciał do morza pokąpać się. Zresztą cała relacja, zaraz wam pokażemy co i jak, więc miłego oglądania.
Jest git, jest pod cieniem, jest bezpiecznie, są zbytnio niewidoczne, jest plaża, jest zajebiście.
Jest. Nie było żadnego zakazu.
Nie było zakazu, bo to jest stary budynek jakiś tutaj, nie?
Komu to zaszkodzimy, a wiadomo, że
Zarąbiście. No wiadomo, trochę syfu tu jest, ale luksusów nie oczekujemy. Najważniejsze jest to, że jest morze, jest plaża piaszczysta, motocykle w cieniu i także prawie ich nie widać. Zarąbiście. Dobra, co się przebierać? I wskoczyć do wody. No to trzeba śmigać, przebrany. Już jest. Elegancko. Paweł też. <laughs> Tylko idzie sobie teraz na plażę, mówi, że już mu trochę za zimno, a ja właśnie chłodek lubię. Dobra, wskakujemy sobie na murek. O! Na piaseczek i się przejdziemy. Kurde. Nie pamiętam, kiedy nad morzem byłem. Popatrzcie. Jak tutaj, hu, hu, hu. W piasku zanurzyć się. O. Nie ma stóp. Elegancko. Będziemy wchodzić do wody, pewnie będzie mi zimno. O, tu jest kamieniście. A, kamieniście.
Wow, ho, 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 ho. Zimno. Zimnawo. Uuu. O. Hu, hu, hu. I plaża kamienista. Wow. Wow, ile kamieni. Ja pierdziu. Już mi w jaja zimno. Ale powoli się zanurzymy. Uh. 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 Dobra. Trzeba sobie troszkę brzuszek. Pachy. Fala. O. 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 Jest. O. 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 Jestem w morzu w Grecji. <laughs> A miałem być w Albanii, a jeszcze wcześniej plan był taki, że miało być yy, Finlandia. A dzień przed Finlandią, no w sumie dwa. Zmiana planów, bo pogoda. Do bani, yy, na dwa tygodnie wyjazdu, tydzień. W większości pochmurnego z opadami deszczu, z czego parę dni takich ulewnych, więc szkoda było tam jechać dla mnie. Kiedy indziej. Spontan wyszedł na Bałkany. W ogóle co się podziało? Jedziemy tam, nie, jedziemy tu, tu nie ma tego, tam nie możemy, <laughs> kurde. Ale co? Fajnie jest, jest już poniedziałek. To jest yy, siódmy, ósmy, dziewiąty dzień. Czyli w dziewięć dni żeśmy dojechali do celu, który ustaliliśmy dosyć spontanicznie. A, wejdę dalej kawałek. Dobra woda jest, dobra, na razie już się zagrzałem. No i hop, płyniemy sobie. O, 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 płyniemy sobie na pieska. O, o, przyjem, przy, przyjemnie, ale słona woda. Słona woda. O, o ja piercu. O, na czym to skończyłem? A, Grecja, finał, niespodziewany, spontaniczny, ale fajny. Posiedzimy sobie trochę na plaży i pojedziemy wieczorkiem w stronę granicy yy, grecko-bułgarskiej. O, się zanurzyłem stąd. Jak tam woda? Przejrzyście, nie? Naprawdę przejrzyście.
O, dobrze jest. No to co wspomniałem? A, granica. Grecko-bułgarska, popływajmy sobie jeszcze trochę. Grecko-bułgarska. O, tam sobie przenocujemy. Tak jak wtedy. Uff. No i później Bułgaria troszeczkę i z Serbią do samej góry, do Rumunii, do, no, do noclegu, yy, tam gdzie wtedy, czyli kempingu za pięć euro. A później już Rumunią do samej góry, kawałek Węgier, Słowacji i do domu, do Krakowa. Powiem wam, że plan fajny, znaczy plan, wycieczka fajna, bo spontaniczna, dużo się pozmieniało. Ale co by nie było, zawsze szuka się plusów. Niedosyt zostanie, bo Albania, bo Macedonia, bo Kosowo, ale na to się już przygotujemy, albo ja się przygotuję, bo nie wiem, czy Paweł jeszcze będzie mógł pojechać w tym roku. Ja spróbuję, może uda mi się we wrześniu. Zresztą zobaczymy, nie ma co planować teraz, ale mam plan po prostu tylko taki, czy założenie taki, nie plan, że chcę po prostu jeszcze zdobyć Albanię, yy, Macedonię, yy, Kosowo, no i Montenegro, czyli Czarnogóra, bo Czarnogórę żeśmy tylko kawałeczek żeśmy zwiedzili, praktycznie malutki kawałeczek, bo jednak stwierdziliśmy, że jedziemy do Grecji, bo to był weekend, a to jest tak oblegane miejsce, ta Czarnogóra, że nad morzem byśmy tutaj chyba tak nie znaleźli miejsca jak tutaj. Dobra, sobie jeszcze trochę popływam, bo jest przyjemnie, choć ba- bardzo słona woda. Wow. Wow. Nawet przejrzyście, nie? Przyjemnie powiem, naprawdę przyjemnie podryfować sobie tak, bo jakoś pływać nie za bardzo lubię, ale parę metrów można sobie z- zrobić. Na pieska z jedną ręką, dwoma nogami, żeby do was gadać. Jest naprawdę, jest dobrze. Kurde, brakowało mi takiego wyjazdu, nie na dwa, nie na trzy dni. Powiem wam, dwa tygodnie to takie minimum. Teraz jest dziewiąty dzień. Będziemy się zbierać. Dzisiaj posiedzimy sobie na plaży z dwie, trzy godzinki. Jak będzie już tak yy, bliżej yy, zachodu, będzie tak już złote godziny jakby, pewnie siedzimy na motocykl i śmigniemy do granicy bułgars- yy, grecko-bułgarskiej. I pewnie przenocujemy tam, gdzie wtedy nocowaliśmy. To jest dosyć bezpieczne, przyjemne miejsce. A będzie bliżej na chatę. A później zostanie nam już przejechać z dwieście kilometrów Bułgarii, z czterysta kilometrów około Serbii, z sześćset kilometrów około Rumunii. No i Węgry, Słowacja to razem da nam jakieś może dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt kilometrów i do Krakowa.
Co ja wam mogę powiedzieć? Coś od siebie? Przede wszystkim pozdrawiam was z tej greckiej zatoki, z tego greckiego morza. Życzę wam, żeby wam e, zbliżające się wakacje, albo pewnie jak ten film puszczę, będzie już pewnie po wakacjach, wie, że minione wasze wakacje będą e, choć po części tak spontaniczne <laughs> i tak udane jak u nas. To naprawdę jest super. Zatem ciepło was pozdrawiam z tej ciepłej krainy, greckiej krainy, gdzie lampa jest. Po prostu świeci słoneczko. Teraz już jest ciepła woda, przyzwyczaiło się. No to co? Serwus i do następnej części filmu. A raczej do kolejnych filmów. Pływam! <laughs>
Zimna?
Nie, znaczy na początku zimnawa, ale jak do jajek doszło, to już się oswoiłem. Fajnie, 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 bo nie jest gorąco. Teraz mogę sobie wejść, nie czuję, żeby prażyło, więc mówię, zostawiam kamerkę, bo długo w soli nie może być, ale cholernie słona woda. Uff. Ale przyjemnie, wyporność, dobra. Uff. Dobra, to ja się z wami żegnam jeszcze raz. Do zobaczenia. Serwus!
No i tym czternastym odcinkiem kończę tą serię z Niefinlandii. Pokazówka trochę zdjęć z greckiego morza i okolic. Naprawdę bardzo przyjemnie było. Cała ta trasa bardzo mi się miło wspomina. Bardzo miło się ten film montowało. Yy, widać gadka, którą tu teraz do Was nawijam, też się bardzo fajnie przyjęła i szczerze też mi się spodobało, bo to taka większa interakcja między mną a Wami. No i co? Trzeba się powoli szykować na kolejną motowycieczkę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W głowie jest kilka planów, może coś z tego wyjdzie, mam nadzieję. Na pewno gdzieś sobie śmignę na dłużej. Zobaczymy, różne w głowie są plany, może właśnie ta Skandynawia, może Gruzja, <laughs> może Afryka. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie wszystko. Wszystko ma na celu temu, żeby po prostu jak najwięcej zwiedzać, jak najwięcej podróżować, jak najwięcej zachować coś dla siebie i tak jak ktoś lubi, czy ktoś jedzie pod namiot na dziko, czy ktoś jedzie sobie, nie wiem, pod motele, nieważne jak, ważne by to sprawiało przyjemność, no i przywozić z sobą piękne wspomnienia. Jeszcze raz, serwus i do następnego filmu!
A, pozdrawiam też morze i tą zatokę od Agi. Wie, o co chodzi. Taterki pozdrawiają Grecję i greckie morze.